Widzowie, nie nagrywałbym tego odcinka, ale stało się coś złego, widzowie, ponieważ ta dziewczyna, którą teraz widzicie i uwięziliśmy ją, jak wiecie, w tym oto więzieniu tutaj. Ale widzowie, patrzcie, podchodzę do więzienia i nagle jest jakaś woda. I nie mówcie, że o jej nie ma. Już mi takie myśli, widzowie, nachodzą do głowy, że jej nie ma, widzowie. Naprawdę, dlaczego? Dlaczego jej nie ma, widzowie? Dlaczego jej nie ma w tym miejscu? Dlaczego tu jest woda wylana? Co się tutaj odwala, widzowie? Patrzcie, czekajcie, czyżby ona sobie wylała, widzowie, wodę i stąd uciekła? No nie, czy to znowu będzie powrót tego wszystkiego, co jest złe? No nie gadajcie nawet, dobra, czekajcie, zakryję tą wodę. Dlaczego tu była woda, widzowie? Ja pierdzielę. Patrzyłem się i widzowie, nie wiem, no 5 minut temu, nie no, nie 5 minut temu, 15 minut temu było jeszcze wszystko git, a nagle tutaj jest woda i jej nie ma. Co jest grane? Patrzcie, ona normalnie jest na tabie, jak tutaj, jak widzicie, na czwartym miejscu od dołu. Dobra, siema Quafku, to ja UWUGIRL. Niestety, ale ja stąd odchodzę. Co? Jak to odchodzi? Co ona tutaj wypisuje? Haha, twój widz dał mi wiadro wody i łódkę, nara. Co? Czyli to jednak widzowie dali jej co, wiadro wody i łódkę? Nie gadajcie, ale po co łódka? Żeby przecież jak wiadro wody tutaj stąd ucieknie normalnie, da radę uciec sobie. Nie no, czekajcie, dlaczego łódka? Nigdy już mnie nie spotkasz, ja ciebie też. NQ, czyli nara. Ja pierdzielę, widzowie, czyli ktoś z was dał UWUGIRL normalnie wodę, żeby to uciekła z więzienia, bo ona tutaj w tym miejscu nie może używać swoich komend admina i normalnie uwięziliśmy ją w tym miejscu, a wy tutaj daliście jej, ja pierdzielę, ale dlaczego ktoś to zrobił, widzowie? Nie mam pojęcia, czyżbym źle użył tego, ja pierdzielę, dobra, nieważne, dam bliżej tą łódkę. Halo. Czy ja tutaj kogoś słyszałem? Czy to jest UWUGIRL? Dobra, czekajcie. Łódka, halo, łódka! Ja pierdzielę, czekajcie, ja mam tutaj w sumie rzeczy, ale co ja odwalam? Dlaczego ja teraz nie mogę wyjść? Czekaj, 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 Quafku. Dobra, trzeba to, widzowie, zrobić dobrze, mądrze, widzowie, dobra, czekaj. No to jest z mądrością u mnie to może być różnie, ale okej, czekajcie, może spróbuję. No ja pierdzielę, dobra, wyszedłem, okej, wyszedłem. Dobra, no i co, widzowie, ona stąd uciekła, ale po co ktoś dał jej łódkę? Przecież mogła sobie uciec stąd. Czekaj, czekaj. Tu są jakieś tabliczki, czy coś jeszcze jest? Nie, chyba. Dzięki, że dałeś mi tą łódkę. Nie, dzięki, że dałeś mi tą łódkę i tą wodę. A lol, czy nie ona dziękowała komuś? Dobra, czy ktoś to odpisał? Tu są jakieś wiadomości. Spoko, ja też nie lubię Quafku i ty. Co? Czy widz mnie nie lubi? Serio? I dlatego ktoś co? Ona was więzi w tym wielkim więzieniu, a ktoś normalnie ją lubi? Dobra, czekaj, muszę ją znaleźć, widzowie. A wrócisz? Ktoś się zapytał. Nie wiem, może wrócę, lecę NQ. Lecę NQ? I tutaj o, się zapisał. Ty, a może ona po prostu tą łódką, że tak powiem, tam poleciała, nie? Dobra, widzowie, nie no, dobra, walić to. Mam elytrę, mam elytrę, mam to. Dobra, widzowie, lecimy przed siebie. Nie no, widzowie, ja pierdzielę, jakie jaja! Ona uciekła! Czy to była podpucha? Nie mam pojęcia, widzowie, co nie? Dobra, tutaj jest... O, jakaś wysepka, dobra. Sprawdźmy. Różowa wełna, co? W skrzynce są gemy, gratuluję ci, bo są dużo warte na serwerze. Ja już... Ale ja już nie będzie... Ale ja już niedługo nie będzie tego serwera. Pozdro graczu miłej gry. Adminka! To ona napisała, to nie jakiś gracz. To nie ktoś z was, tylko ona. Ja zaczynam nowe życie. Co? Co?
Ile gemów! Biorę wszystkie! Biorę wszystkie! Widzowie, idziemy śladami UWUGIRL, ona tutaj była, ale to niedawno, bo 15 minut temu mówię, jeszcze ją widziałem, czyli ona gdzieś tutaj jest, ale czekajcie, ja płynąłem chyba z tej strony, znaczy leciałem, a teraz przydałoby mi się, widzowie, ja pierdzielę, wszystkie gemy wziąłem, let's go. Przydałoby się teraz iść dalej, tylko gdzie ona poszła? W tą stronę, w tą czy w tą? Nie no, dobrze trafiłem chyba idąc tutaj. Czy w ogóle jest coś tutaj, coś przepalone? Nic nie ma w tych piecach. Może powinienem, widzowie, iść dalej prosto. Tak mi się wydaje, że to będzie git. Dobra, widzowie, została mi ostatnia Naprawdę! Ostatnia fajerwerka i zdupcyłem to. Dobra, widzowie, za mną jest ta wysepka. Lecimy dalej, widzowie. Ja pierdzielę, UWUGIRL uciekła. Dlaczego? Ale jeśli śledzimy, widzowie, ją. Jesteśmy na jej, no, końcu, no nie wiem, no śledzimy ją, widzowie, jesteśmy naprawdę na końcu jej czubka drogi, no nie wiem, jakby to powiedzieć, widzowie, no prawie ją mamy, prawie ją mamy, prawie ją schytaliśmy, dobra, płynę prosto, oby to była dobra droga, widzowie. Jak ja bym miał tutaj admina, to bym tam poleciał, normalnie tepnął się i tyle, ale widzowie, nie no, ja chcę to, tutaj ktoś pisze, Quafku, próbuj nas wypuścić, no kurde, widzowie, wrócę po was, widzowie są tam gdzieś z tyłu, ale ja tutaj lecę dalej, widzowie, o, tutaj mamy jakiś statek, ej, jest jakaś wełna znowu, co? Jest wełna, dobra, lecimy tam, lecimy tam, widzowie. Dobra, widzowie, jestem naprawdę bardzo ciekawy, czy ona tutaj gdzieś jest. Ja pierdzielę, ona jest na serwerze ciągle, ale nie ma jej w ogóle tam w więzieniu, ani tutaj, o, gdzieś. Ona tutaj ciągle uciekła, nie ma opcji, nie no. Dobra, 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 nie ma opcji. Dobra, czekaj, tu jest ta wełna, ale czy ona tutaj coś zostawiła pod tą wełną, czy co ona się podbudowała? Ona się budowała tą wełną. Widzowie, tutaj jest ten statek, ale co dalej? <gasps> Łódka! Tu jest łódka! Może to jest ta łódka, którą dał jej ten jakiś gracz, widzowie. Ja pierdzielę, jak to jest możliwe, żeby admin uciekł? Dobra, napiszę me, UWUGIRL. Jak mnie słyszysz? Nie no, jak to czytasz, to i tak cię znajdę. Nie no, dobra, dobra, ja to piszę, widzowie, UWUGIRL, no i tak, widzowie. Dobra, tutaj ludzie piszą, błagam, UW, wypuść nas. Napiszę takie coś. Widzowie, spróbuję was wypuścić, dobra. No widzowie, naprawdę, spróbuję się was wypuścić. Czy tutaj jest UWUGIRL, widzowie? Nie no, chyba nie, chyba w tamtym miejscu, gdzie jest ta łódka, co nie? Dobra, widzowie, wiecie co? Zróbmy to tak, o, podbudujmy się i zlećmy sobie elytrą, let's go. Siu! Dobra, czy to jest łódka UWUGIRL, widzowie? Czy to on... Czekajcie, ona tutaj wbiła, no i dobra, teraz co? Jakaś zbugowana ta łódka. Wszystko, co jest UWUGIRL, to jest zbugowane, widzowie. Dobra, mam przynajmniej dużo gemów, więc będę mógł iść do villagerów, widzowie, sobie, okej. No dobra, podbudujmy się wyżej. I widzowie, dobra, czy tutaj gdzieś jest... O! Jest portal do Netheru! Co jest grane? Portal do Netheru! Dobra, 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 ale zniszczony. Czy tu jest gdzieś skrzynka? Nie ma skrzynki. Czy już by zabrała ją UWUGIRL, widzowie? Ja pierdzielę, naprawdę, widzowie, dobra, wiem, gdzie wy jesteście. Wy jesteście tam o daleko. Okej, a ja jestem tutaj. I teraz tak. Co ja powinienem zrobić? Dobra, uzbroję się chyba, zdejmę sobie tą elytrę, dam tutaj i widzowie, będę chodził w mieczyku normalnie. Ja te itemki mam od widza, bo widz mi jakiś rzucił, <laughs> więc dziękuję bardzo. Dobra, powinienem, widzowie, naprawdę tutaj popatrzeć, gdzie ona tutaj może być. Ona mi nic nie odpisała chyba, co nie? Nic nie odpisała, totalnie, totalnie nic nie odpisała, ale jest na serwerze. Gdzie ona tutaj może być, widzowie? Musimy się rozejrzeć.
Nie gadajcie. Nie gadajcie, że zobaczyłem to. Nie gadajcie. Nie gadajcie. Różowa wełna. Słyszysz to? Słyszysz to, żółwiu? Tam jest różowa wełna. Tam jest UWGirl. Dobra, nie no, widzowie, dobra, mamy ją, mamy ją, mamy ją, dobra. Leć, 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 Quafku, leć, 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 dobra. Widzowie, dobra. Jestem ciekawy, czy ona mnie tutaj... No, ja pierdzielę, ona myślała serio, że ja nie dowiem się, gdzie ona jest. Jest jakieś miejsce, widzowie. Jest jakieś miejsce, jest jakieś miejsce. Dobra, jestem na shifcie. Czy będę widział jej nick, widzowie? Czy widzę jej nick? Uwaga, uwaga, uwaga. Jestem tutaj, ale nie ma tu żadnego nicku. Może widzowie jest gdzieś niżej, dobra, widzowie, wbijam się, dobra, zresztą wbijam się. Wbijam się, dobra. O, tutaj jest też jakiś most, lol. Lol? Dlaczego tu jest dalej jakiś most? Dobra, czekajcie, wbijam się. Jestem, tu była jakaś kryjówka. Nawet tu są drabiny. Co? Czy to była baza UWGirl, widzowie? Przecież ja naprawdę z 20 minut temu, no, przez 15-20 minut jej nie widziałem i ona tak tyle zrobiła? Ona może jej depcze już po piętach, tak jest, te słowo mi brakowało, depcze jej po piętach, widzowie. Dobra, czyżby ona tutaj, <gasps> może jest na dole, widzowie, może jest na dole. Dobra, widzowie, schodzę na shifcie, dobra. Walić to, widzowie, jesteśmy na shifcie. Dobra, uwaga. Tutaj, o, tu musi być gdzieś, tutaj gdzieś musi być, uwaga. Ale tutaj nie ma nigdzie przejścia chyba. Słyszę jakąś wodę. Ej, tu coś widzę! Widzę coś! Widzę coś! Co to jest za... A nie, to jednak nic, widzowie. Nie ma tutaj śladów. Nie ma śladów po UWGirl, widzowie. Nic chyba nie ominąłem. Tam w środku tylko było jeszcze coś, ale no nie no, nic tam nie widziałem. Widzowie, ten domek. Tu plantacja jest, ona zrobiła jakieś farmerskie rzeczy. I to niedawno nawet. Dobra, widzowie, nie no, dobra. Ona nic w ogóle nie pisze, totalnie. Może... Dobra, lecę w tą stronę, widzowie, lecę w tą stronę. Jak tutaj jej nie ma, to ja nie wiem. No nie no, ona musi tutaj być. Musi tutaj być. Dobra, odbijam się elytrą, widzowie. Odbijamy się elytrą i lecimy. Ale muszę się patrzeć dobrze, bo to może być, widzowie, jakaś podpucha, ale chyba nie. Dobra, nie no, tutaj widzę, że są ślady. Są ślady, widzowie. Są naprawdę ślady. Dobra, lecimy tędy, widzowie. Musi być tutaj gdzieś UWGirl. Naprawdę musi gdzieś tutaj być. Dobra, uwaga. Kurde, lecimy, lecimy. Dobra, jesteśmy, widzowie, przeszliśmy. Co dalej? Czekaj, może się podbuduję tutaj. Widzę coś, jakiś piasek. Dobra, czekaj, widzę piasek, okej. Widzę piasek i... No nic, tutaj tylko piasek widzę, ale dlaczego tu był taki piasek położony? No nie wiem, czy to UWGirl zrobiło, ale raczej tak, no bo kto inny mógłby tutaj to zrobić? Widzowie, kurde, gdzie ona jest? Ale za to mam tyle gemów, że ja w tym villagerze to będę mógł sobie wszystko pokupować. Ja pierdzielę, czajcie, to adminka uciekła ze swojego serwera. Co za banał. Co za normalnie ty, może tutaj gdzieś jest. <gasps> Widzę jakieś ślady! Widzę jakieś ślady! Dobra, widzowie, to jest creeper. Walić creepera. Dobra, lecimy. No, UWGirl normalnie jak cię...
Oh my god, dobra, i tak mam diaksowe rzeczy, uwaga. Nic nie ma. Widzowie, wydaje mi się, że depczemy jej po piętach, totalnie po piętach. To zniszczone było przez ten, dobra. No i wiecie, wydaje mi się, że ją naprawdę zaraz spotkamy. Gdzieś jest niedaleko tutaj, na pewno, na pewno gdzieś jest tutaj niedaleko. Po czym ja... Czy ona tutaj była w tym cave'ie? Może jest dalej w tym cave'ie. Dobra, widzowie, wiecie co? Na razie wydaje mi się, że skończymy poszukiwania i no nie wiem, może jutro coś pokażę wam ciekawego, jak po prostu znajdę coś, nie? No bo nie wiem, widzowie, naprawdę, gdzie ona może być. Idę na górę, widzowie, i sprawdzę, czy po prostu tutaj na górze nic nie ma. No ale... Wow, ale piękne to jest. Ale no wydaje mi się, że tutaj nic nie zobaczę. Cofnę się, widzowie, i zobaczę te tropy. Zobaczę te tropy i dam wam znać, widzowie.